Cześć, witajcie ponownie na moim kanale, na moim vlogu. Dzisiaj chciałabym zacząć od wprowadzenia Was trochę do mojego nowego świata, świata Pani Czapskiej. Zapraszam do oglądania. Jak zwykle, kiedy mój syn zalicza drzemkę, to ja mm, mam trochę więcej czasu, żeby coś tam zrobić. I yy, teraz będę siadała do pakowania zamówień yy, Pani Czapskiej. I postanowiłam, że mm, może część z Was yy, zastanawia się nad zakupem naszych zestawów zimowych i mm, może niekoniecznie dla siebie, ale chcielibyście komuś podarować w prezencie. I e, ja mam nadzieję, że mój dzisiejszy vlog przekona Was do zakupu e, naszych zestawów i zobaczycie, jak pięknie mm, są one zapakowane. Także prosto taka przesyłka, tak naprawdę nic więcej nie trzeba, tylko można ją e, obdarowanej osobie wręczyć. Ja mam dzisiaj do spakowania e, trzy zestawy. Pierwszy zestaw, który mam do spakowania, to jest e, leśny mech. Zobaczcie, to jest taki odcień zgniłej zieleni. Myślę, że tutaj kamera na pewno trochę zniekształci y, y, obraz kolorystyczny y, tego produktu, ale wiecie, jak to jest, zawsze delikatnie odcień y, w rzeczywistości odbiega od tego pokazanego czy na nagraniu, czy na zdjęciu na stronach internetowych. Także to jest pierwszy zestaw, który będę pakowała. Drugi zestaw, który wyrusza dzisiaj w podróż, to jest y, Zachód Słońca, musztardowy. Ja muszę przyznać, że musztarda jest mm, zdecydowanie bardzo bliska mojemu sercu, bardzo mi się ten odcień podoba i sama ten zestaw noszę. I trzeci zestaw, który pokazywałam Wam już ostatnio, który także zalicza się do moich ulubionych i także, także w takim odcieniu bardzo często się widzę, to jest taki delikatny pudrowy róż i jest to zestaw o nazwie Wata Cukrowa. Zobaczcie, jest przesłodki jak wata cukrowa. To, że y, lubię ten kolor, nawet zobaczcie. Możecie zobaczyć, ja mam często bluzki w, właśnie w pudrowym różu, bardzo, bardzo lubię ten kolor. Pokazałam Wam już zestawy, trzy z sześciu naszych zestawów y, zimowych, które oferujemy. A teraz y, pokażę Wam, jak wygląda proces y, pakowania i y, wysyłki naszych produktów w świat.
Jak mogliście zobaczyć, tak wygląda proces pakowania naszej paczki. Są one pakowane z najwyższą starannością, estetycznie. Także myślę, że jest to naprawdę bardzo dobry pomysł na prezent. Teraz pójdę pakować kolejne paczki i odezwę się do Was niebawem. Właśnie usiadłam y, trochę do montowania dla Was filmu na YouTube, ale y, pracę tę przerwał mi kurier. I ponieważ już druga paczka leżała koło mojej furtki, no to postanowiłam, że zejdę i już je przyniosę na górę. No i wspólnie zobaczymy, co jest w środku, bo przyznam szczerze, że sama nie mam pojęcia, co to są za rzeczy. Eee, I co? Musimy się pośpieszyć, bo drzemka mojego syna trwa już niebezpiecznie długo i myślę, że zaraz się obudzi. Eee, no, ale nie będę ukrywała, że mm, no my mamy jakiś rytm dnia i ja mniej więcej zawsze wiem, kiedy on się obudzi, bo kiedy będzie potrzebował coś zjeść. Ale po wczorajszych szczepieniach myślę, że mm, teraz te, te trzy dni będą takie troszeczkę inne, ponieważ wczoraj też już tak naprawdę cały dzień, yy, znaczy może nie cały, ale większość dnia przespał i muszę przyznać, że mimo iż była to ta szczepionka na meningokoki, po której tak straszą tymi gorączkami, no to wczoraj obyło się bez, wszystko było ok. Dzisiaj też od rana już mierzyłam temperaturę i trzydzieści sześć i sześć, więc wzorowo. No ale wiadomo, że to wszystko jeszcze może się zmienić, coś tam może się wydarzyć. W każdym razie, no na razie jest ok, ale dużo więcej śpi i choć lekarz mówił, że po tej szczepionce to może niekoniecznie właśnie tak będzie, no to jednak po tej też śpi. E, dobra, ale już nie przedłużając, zobaczmy, co jest w tej pierwszej paczce. To jest paczka z Allegro. Ja już mam swojego ulubionego sprzedawcę, jeżeli chodzi o takie mm, gadżety y, dla dzidziusia czy dla mnie i y, wydaje mi się, że tam są zarówno dosyć korzystne ceny, jak i bardzo bogaty asortyment. A ja jak już y, robię zamówienie, to zawsze staram się wybierać takiego sprzedawcę, żebym mogła za jednym zamówieniem po prostu kupić wszystko, czego potrzebuję. I zauważyłam, że praktycznie zawsze jak zamawiam u niego, to nie muszę szukać w żadnym innym sklepie, tylko tam już mam wszystko. I tak, cóż zamówiłam?
Po pierwsze zamówiłam e, kubeczki do mrożenia pokarmu z mm, Canpola. E, oczywiście wybrałam kubeczki z Canpola mm, dlatego, bo mój laktator jest e, z Canpola i, i po prostu od razu mogę je wkręcić. E, no ale po drugie muszę przyznać, że były najtańsze. E, mam też woreczki, mm, bo dostałam, mm, nie wiem, chyba też na szkole rodzenia, e, ale jakoś nie mogę się do nich przekonać, jeszcze nie wiem. No prawda jest taka, że nie próbowałam. Natomiast wydaje mi się też, że woreczki no jednak są mniej ekologiczne niż takie pudełeczka, więc y, kupiłam cztery kolejne pojemniki, ponieważ y, chciałabym trochę mleka zacząć gromadzić y, na zapas, po prostu, żeby móc pomrozić. Następnie zamówiłam y, gryzak żelowy. Jak widzicie, u mnie motyw morski cały czas dominuje. Następnie zamówiłam y, dwa takie podkłady na przewijak, ponieważ odkąd urodził się Leoś, ja stosuję te takie jednorazowe. I przyznam szczerze, że już ja z pieluch na pewno nie zrezygnuję, z pampersów jednorazowych, bo jest to dla mnie po prostu nie do przeskoczenia. Nie mam ani czasu, żeby prać pieluchy, ani zwyczajnie ochoty. No to jest po prostu moja decyzja, tak? Ja chcę korzystać z pieluch jednorazowych. Natomiast już te podkłady troszeczkę mnie irytują, bo mm, naprawdę idą tego bardzo duże ilości i zdarza się cały dzień, że korzystamy z jednego podkładu. No ale jest i czasami tak, że praktycznie przy każdej zmianie pieluchy musimy zmienić podkład na nowy. Dlatego postanowiłam kupić y, dwa podkłady y, wielorazowe i zobaczyć, jak one będą mi się sprawdzały. Nie będę też oszukiwała nikogo, y, że zrezygnuję zupełnie z tych jednorazowych. I kolejna paczka y, takich podkładów y, jednorazowych także do mnie jedzie. No, przekonam się w każdym razie, jak y, korzysta się z takich. Ten jest w sówki i ten chyba mogłam wybrać. Drugie sówki były różowe, dlatego wybrałam te. A y, to była y, wzór po prostu losowy. Tutaj nie mogłam wybrać. No i dostaliśmy z Leszką. Kolejne dwa produkty to są te, w ogóle dlaczego postanowiłam zrobić jakiekolwiek zakupy, mianowicie smoczki. Jak już powiedziało się A, trzeba powiedzieć B. Wyjęłam ostatni smoczek, a myślę, że mamy wiedzą, że dobrze jest mieć smoczek na zapas, bo jeżeli na przykład te, które mamy, albo gdzieś by zniknęły w tajemniczy sposób, albo nie wiem, pies by postanowił się nimi pobawić, no to już w momencie, jeżeli dziecko jest przyzwyczajone do tego smoczka, no to mm, faktycznie może być y, wieczór problematyczny. Dlatego zamówiłam y, kolejne trzy smoczki i mm, Ja trochę się łudzę, że może to będą ostatnie trzy nasze smoczki. E, te są w kolorze błękitnym i mm, takim ciemnym grafitowym, chociaż jak tak mu się przyglądam, to może jest delikatnie bardziej brązowy niż grafitowy. A ten kupiłam czerwony, ponieważ pomyślałam, że mm, w okresie świątecznym, w tych wszystkich czerwonych ubrankach, yy, no, czerwony smoczek będzie wyglądał fajniej. Ostatnią rzecz, którą kupiłam, jest mm, termofor z pestkami wiśni. Ja już oczywiście swój mam, korzystam. E, muszę przyznać, że w dni, kiedy mm, Leon ma jakieś dolegliwości brzuszkowe, naprawdę się sprawdza i naprawdę nam pomaga. I e, Monika również naczytała się o tym termoforze i stwierdziła, że mm, to musi być naprawdę fajne i też sobie kupi. I dlatego mm, Leon e, postanowił sprezentować cioci Monice taki oto termofor. Musicie wiedzieć, że ciocia Monika e, kocha koty, ma swoje trzy własne i dlatego mm, wybór wzoru był prosty. Jeżeli chodzi o pierwszą paczkę, to już wszystko, natomiast e, czas na drugą paczkę. I mnie się wydaje, że to jest paczka, której ja nie zamawiałam, ale y, jakiś czas temu brałam udział w y, projekcie Dominiki Jeżewskiej, czyli Pani Łuski. E, Pani Łuska jest to mm, wspaniała osoba, która propaguje mm, takie pozytywne życie, tak bym to naz- nazwała. Ona bardzo mm, ma y, naprawdę optymistyczne podejście do świata, do życia, do ludzi, do wszystkiego i choruje na łuszczycę. Głośno o tym mówi, otwarcie, tak naprawdę na jej kanale, mm, na jej profilu, na Instagramie. Nie ma za wielu treści, jeżeli chodzi o same metody leczenia, bo jak sama podkreśla, to, że coś jej pomaga, nie znaczy, że pomoże komuś innemu. I tutaj jakby ważnym jest, żeby każdy sam wiedział, co jemu odpowiada i przede wszystkim, żeby był pod stałą opieką dermatologa. Natomiast ona różne, bierze udział i sama tworzy różne kampanie społeczne, projekty i w ostatnim projekcie także wzięłam udział, mianowicie yy, Pani Łuska postanowiła yy, zmontować film z okazji Światowego Dnia Łuszczycy. I w podziękowaniu za udział w tej kampanii yy, dos- mieliśmy dostać prezenty i wydaje mi się, że to będzie właśnie to. Także zobaczmy, co jest w środku. Przy okazji bardzo serdecznie zapraszam Was na kanał Pani Łuski, bo też ma swój kanał. Tutaj gdzieś postaram się Wam podlinkować, a jak nie tutaj, to w opisie na pewno gdzieś wrzucę linka do filmu, w którym właśnie też między innymi występuje. Jak widzicie, ja łuszczycę mam cały czas straszną, nic mi się nie poprawia, więc yy, Może dzięki zawartości tej paczki będzie mi trochę łatwiej i coś tam się ruszy. Tak jak myślałam, to jest paczka właśnie od Pani Łuski i od marki Pierre Fabre, która współpracuje z Dominiką. I dostałam trzy prezenty. Nie ukrywam, że ja tą markę w ogóle poznałam dzięki Dominice. Pierwszy raz y, po, w styczniu y, podczas spotkania Daj się poznać. Y, Dominika już właśnie nawiązała z nimi współpracę i y, za udział w tym spotkaniu, o czym w ogóle nikt nie wiedział, ja na przykład nie wiedziałam, byłam zaskoczona. Na koniec y, dostaliśmy, każdy dostał ogromną torbę produktów, tam było wszystko. Ja pamiętam, że tam były dwa szampony, jakieś balsamy, takie bardziej skoncentrowane preparaty do leczenia łuszczycy, ręcznik, koc, tam mnóstwo było rzeczy, parasolka, naprawdę. Natomiast no, przede wszystkim mnie oczywiście interesowały te, te, które miały mi pomóc w walce z chorobą. I teraz widzę, że dostałam krem myjący pod prysznic. Ja już jeden właśnie zużyłam i muszę przyznać, że jest genialny. Myślę, że to nie są kosmetyki dla osób ze zdrową skórą z prostego względu. To już nawet nie chodzi o to, że po co stosować emolienty czy, czy tego typu preparaty na zdrową skórę. Tu chodzi o kwestię zapachu. Jednak jeżeli ktoś może stosować żele pod prysznic z popularnych marek z drogerii, one wiadomo, one ładniej pachną, one są, się pienią, mają baj, bajeczne po prostu kolory. Natomiast to jest zupełnie bezwonny preparat myjący o bardzo dobrych właściwościach, bo już samo mycie się tym powoduje, że ta skóra już jest w jakiś tam sposób delikatnie nawilżona, także ekstra, naprawdę. I drugi produkt to jest krem ochronny do skóry przeznaczony do leczenia objawów i dolegliwości związanych z suchością skóry w różnych dermatologicznych stanach chorobowych. Produktu nie znam, tym bardziej dziękuję za możliwość przetestowania i sprawdzenia e, jego właściwości. A nie ukrywam, że mm, mam teraz e, w sumie napoczęte dwa balsamy, ale jeden się kończy, także idealnie, e, super. I do tego mm, wszystkiego z marki Ducray jeszcze jest kosmetyczka, także mm, ekstra, pięknie się błyszczy. Jeszcze raz, Dominiku, bardzo mm, dziękuję Ci za możliwość wzięcia udziału w Twoim projekcie. No i tym bardziej, jeszcze, jeszcze bardziej, jeszcze mocniej dziękuję Ci za, za te produkty. Myślę, że moja skóra na pewno będzie Ci wdzięczna. No dobra, ale się nagadałam, miałam być tu tylko chwilę, a już dużo minut tu siedzę i gadam. Lecę montować filmik, żeby może już dzisiaj coś wstawić. Mm, dzisiaj jest szalenie nudny dzień. Myślałam, że wyjdziemy trochę na dwór, ale ta pogoda jest taka sobie. Ale Staram się żyć w myśl zasady, że nie ma złej pogody, tylko są złe ubrania, więc może na trochę wyjdziemy. Z tym, że no, wszystko będzie uzależnione od tego, co dalej wymyśli mój syn. I powiem Wam szczerze, że normalnie już bym go tam trochę poszturchała, wybudziła w obawie przed tym, żeby na przykład spał mi w nocy, ale że wiem, że jest po tych szczepieniach i pamiętam, jak to było po ostatniej wizycie szczepiennej, po prostu dam mu święty spokój, niech się chłopak wyśpi. Ja w takim razie lecę montować, ale najpierw oczywiście jeszcze wypiję kawę. No i może potem jeszcze coś uda mi się Wam nagrać. Dzisiejszy vlog jest taki trochę niedokończony, jest zlepkiem filmów z kilku różnych dni. Taką miałam tak naprawdę koncepcję, natomiast myślałam, że trochę inaczej ułoży mi się tydzień. No, pewne wydarzenia, które miały miejsce w, może nie moim życiu, ale w moim bardzo bliskim otoczeniu spowodowały, że po prostu nie miałam ani ochoty, ani nastroju na nagrywanie, na montowanie, na nic, także gdzieś tam historia się urwała. Prawdopodobnie na ten moment jest to ostatni vlog, jeżeli chodzi o jakieś moje poczynania z mamą, która wraca do formy. A dlaczego, dowiecie się już w kolejnym odcinku, który mam nadzieję pojawi się jeszcze w tym tygodniu. Opowiem Wam, dlaczego prawdopodobnie muszę przerwać takie intensywne treningi, bo to nie znaczy, że nic nie będę robiła, nie będę się ruszała, no ale takie mocne treningi zdecydowanie muszą jeszcze zaczekać. No ale o tym już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że podobała Wam się relacja pakowania zamówień pani Czapskiej, a także unboxingi paczek, które do mnie przyszły. Cieszę się i dziękuję, że jesteście tutaj razem ze mną. Wiem, że te odcinki nie są takie ciurkiem, ciągiem i wiem, że są mamy, także mamy, które tworzą naprawdę fantastyczne vlogi z jednego dnia i na drugi dzień potrafią już mieć te filmy zmontowane. No, ja jeszcze nie opanowałam tych czynności do perfekcji, ale za to pamiętajcie, że zawodowo cały czas działam, więc mm, no to jest kwestia też trochę priorytetów. Wiadomo, że e, pracę mm, moją zawodową, która przynosi mi realny dochód, muszę e, postawić wyżej, jest moim priorytetem, a w ogóle największym priorytetem jest syn, który lwią część dziennego czasu mi pochłania. A jeszcze ostatnio miał skok rozwojowy ósmego tygodnia, także chodziłam, miałam dwie takie trudniejsze noce, byłam totalnie niedospana jednej nocy, to mam wrażenie, że w ogóle nie spałam.
No w każdym razie, tak czy inaczej bardzo dziękuję, że jesteście, że jesteście tutaj ze mną, oglądacie taką moją interpretację vlogów. Także pamiętajcie, aby, żeby mnie tutaj zmotywować troszkę do jeszcze mm, częstszego nagrywania, montowania i udostępniania filmów, aby zostawić mi kciuka w górę, zasubskrybować kanał, kliknąć dzwoneczek. Czekam oczywiście także na Was na moich social mediach, Instagramie, Facebooku, który trochę o, jest tam taki nie do końca dopracowany, ale myślę, że jak zacznie się tam pojawiać jakiś większy ruch, to pewnie ja też będę miała jeszcze większą motywację, aby mm, o tym profilu także pamiętać. Tymczasem bardzo gorąco Was pozdrawiam, ściskam i czekajcie na kolejny odcinek, który wydaje mi się tym razem będzie nieco szybciej, bo już tak naprawdę zaczynając kolejnego vloga postanowiłam skończyć jednak tego poprzedniego, chociaż myślałam, że w ogóle nic z tego nie będzie, no ale stwierdziłam, że w sumie jak już mam go praktycznie zmontowanego, no to dogram tą końcówkę dla Was. Dobrze, ja idę trochę popracować. Trzymajcie się ciepło i yy, widzimy się niebawem.